Chciałbyś wiedzieć, jaki zegarek jest wysokiej jakości, a do tego niezwykle elegancki i kosztuje poniżej dwóch tysięcy złotych? Zapraszam do prezentacji Orient Star Mechanical Contemporary. Count Up cztery. Z pasji do zegarków. Orient Star to znana marka zegarków, przede wszystkim mechanicznych, pochodząca z kraju kwitnącej wiśni. Założona przez japońskiego zegarmistrza Shokugoro Yoshida w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku produkuje zegarki nieprzerwanie aż do dzisiaj. Gama modelowa Orient Star obejmuje wyłącznie zegarki mechaniczne, a o zaawansowaniu technicznym firmy wiele mówi to, że używają mechanizmów wyłącznie opracowanych we własnej technologii i własnego projektu. Z perspektywy czasu Orient wyrobił sobie markę zegarka wytrzymałego, dobrej jakości i dostępnego cenowo. A bardziej luksusowa submarka Orient Star wprowadza na rynek czasomierze o bardzo wysokiej jakości i standardzie wykończenia w cenach bardzo atrakcyjnych w stosunku do konkurencji. Dzisiaj pokażę Wam zegarek z klasycznej serii Mechanical Contemporary, który jest bardzo elegancki i stonowany. Spora i dosyć masywnie narysowana koperta w rozmiarze czterdzieści dwa milimetry ma bardzo sportowy charakter, który definiują grube uszy, które biegną od samego brzegu koperty aż do samej bransolety. Polerowana na wysoki połysk luneta od razu rzuca się w oczy, choć może być podatna na zarysowania. Wierzch oraz boki koperty są satynowane, jednak poszerzone krawędzie zostały wypolerowane i tworzą zgrabną całość. Zegarek ma dwadzieścia milimetrów między uszami oraz pięćdziesiąt osiem milimetrów lug to lug, a grubość tego czasomierza to dwanaście milimetrów. Zegarek oczywiście posiada szafirowe, całkowicie płaskie szkło z bezbarwnym antyrefleksem, a za nim cyferblat jest w stalowo-szarym kolorze ze szlifem słonecznym i nakładanymi srebrnymi indeksami o podłużnym, lekko trójkątnym kształcie. Logo, wskaźnik rezerwy chodu oraz indeksy minutowe są nadrukowane białą czcionką. Wskazówki w stylu Dauphine, mimo że wzór powstał w latach czterdziestych dwudziestego wieku, to nadal nadają zegarkowi nowoczesnego stylu. Strefa rezerwy chodu nie ma szlifu, pokrywają matowe wykończenie, co nie zaburza całości projektu. Datownik dla lepszego kontrastu ma czarne tło z białymi cyframi i zdobi go nadrukowana ramka koloru białego. Praktyczności dodaje warstwa luminescencyjna, w którą wyposażone są wskazówki oraz nadrukowane indeksy godzinowe. Przeszklony mineralnym szkłem dekielek pokazuje nowy mechanizm kaliber F sześć N czterdzieści trzy, który jest ładnie zdobiony i posiada pięćdziesięciogodzinną rezerwę chodu. Jak wszystkie najnowsze Orient Star posiada stop sekundę i dokręcanie koronką.
Na dekielku znajdziemy oczywiście informację o numerze seryjnym, typie mechanizmu oraz tym, że zegarek został wyprodukowany w Japonii. Zegarek ma pięćdziesiąt metrów wodoszczelności, która pozwoli na bezproblemowe codzienne użytkowanie. Jednak jest to zbyt mało do bezpiecznego pływania, czy tym bardziej nurkowania. Bransoleta, jak to w Orient Star, jest bardzo wysokiej jakości. Wierzch jest satynowany z ciekawym dodatkiem w postaci polerowanej wewnętrznej środkowej części. Oczywiście bransoleta posiada pełne endlinki i pełne odlewane ogniwa. Brzeg bransolety jest polerowany na wysoki połysk, porządna klamerka z grubej nierdzewnej blachy ma pojedyncze zapięcie z guzikami po bokach oraz trzypunktową mikroregulację. Zegarek wygląda na zdecydowanie droższy niż jest w rzeczywistości. To naprawdę duża zaleta, bo nie wydając kroci dostajemy zegarek, który prostą elegancją naprawdę zwraca uwagę, a do tego dzięki szafarowemu szkiełku i rozsądnej wodoszczelności nadaje się jako zegarek do codziennego użytku. Jeśli spodobał Ci się ten zegarek, to w najlepszej cenie znajdziesz go w linku w opisie filmu i przypiętym komentarzu. Korzystając z niego pomagasz w rozwoju kanału, a jeśli materiał Ci się spodobał, to zachęcam do kliknięcia łapki w górę, a jeśli nie chcesz przegapić kolejnych odcinków, to namawiam do subskrybowania kanału. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia już niedługo.